Patryk, rozmawiamy po twojej zwycięskiej walce na gali w Malborku. Widać było już na samym ważeniu, że byłeś dużo lepiej przygotowany niż do swojej ostatniej walki z Arkiem Małkiem. Jak ocenisz swoją dyspozycję w ringu?
No to znaczy teraz w sumie byłem lepiej przygotowany. Wtedy w ogóle jak walczyłem z Arkiem Małkiem, no byłem trochę przetrenowany, po prostu byłem cięższy. Teraz miałem 2 kila prawie niedowagi, dobijałem, ważyłem 69 i 100 gram. No w sumie lepiej tutaj mi się boksowało. Tak słuchałem trenera, biłem więcej ciosów na dół. Normalnie ambitny też zawodnik i myślę, że było dobrze.
Rywal był bardzo ambitny, bo mimo że wywodzi się jeszcze z amatorskiego boksu, już w pierwszej rundzie dostał mocny cios, ale do końca każdą rundę rozpoczynał takim dość agresywnym atakiem.
Tak, to prawda. Ambitny chłopak, twardy. Był zacięty, dobrze walczył. No i dobry chłopak.
Biłeś bardzo dużo, bardzo dużo ciosów na korpus, po prostu widziałeś tam jakąś lukę, czy taka była taktyka ustalona z trenerem?
To znaczy tak, trener mi mówił, tam go raz trafiłem, się zgiął, potem trener kazał, mówił, że mam jeszcze raz poprawić, ale ten mocniejszy miałem zadać już ze skrętem. No i właśnie to próbowałem robić. No i po tym ataku właśnie miałem jeszcze zaczekać i poczekać, co on zrobi, żeby od razu się nie podpalać, nie? I miałem bić na korpus, nie?
Czy rozmawiałeś już ze swoim trenerem, Krystianem Cieśnikiem, na temat dalszych planów startowych, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie rozmawiałem, jeszcze nie.
Dziękuję za wywiad i życzę powodzenia w dalszej karierze.
Dziękuję, dziękuję.